Chcesz jakiś sucharek na początek?
Dzisiaj nie.
Off-topiki na daily.
O, to jest piękny temat. Ostatnio słyszeliśmy o daily, które trwało długo.
Długo, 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 długo.
Długo.
Dlaczego? Dlatego, że daily było wykorzystywane jako spotkanie statusowe. Po co w ogóle jest daily? Daily jest po to, żeby się zsynchronizować i do tego twórcy Scruma przewidzieli, że nie będziemy potrzebowali więcej niż 15 minut.
Ja ostatnio lubię mówić, że daily to jest to spotkanie, na które przychodzi nasza cała ekipa remontowa, czyli glazurnicy, elektrycy, hydraulicy i ustalają, co będą robić dzisiaj, czyli do następnego daily. Po to, żeby się nie okazało, że na przykład trzy osoby chcą pracować na tej samym ścianie albo w tym samym rejonie i żeby po prostu nie wchodziły sobie w drogę, ale żeby też się upewniły, czy na pewno że rzeczy, które chcą wykonać, mogą być wykonane, bo inne procesy się zakończyły.
To jeżeli już jesteśmy przy tym pięknym porównaniu, glazurnicy, elektrycy i tam ktoś jeszcze, i hydraulicy, to zastanówmy się, co jeżeli na takim spotkaniu, gdzie oni tak naprawdę szybko powinni się wymienić informacjami i zabrać się do roboty, zaczną ustalać, co i gdzie dzisiaj pójdą na lunch.
Hydraulicy. O, albo zaczną dyskutować o wczorajszym meczu w piłkę nożną.
Albo będą mówili o tym, że piętro niżej wprowadziła się bardzo fajna lokatorka.
O. I teraz, jeżeli... I to jest tricky, bo z jednej strony nie mamy na tym spotkaniu Scrum Mastera, przeważnie. Z drugiej strony to Scrum Master powinien wyłapać coś takiego i to uciąć. Natomiast wszyscy wiemy, że z trzeciej strony to nie jest tak, że Scrum Master powinien te wszystkie off-topiki wyłapywać i od razu je ucinać, tylko powinien nauczyć zespół, jak sam zespół samoorganizujący się ma sobie z takimi off-topikami radzić.
Dobra, to teraz jeszcze, zanim powiemy, jak sobie powinien radzić, bo zespół jest samoorganizujący się, jak dobrze powiedziałeś, jeszcze rozszyfrujmy jedną rzecz. Te off-topiki, które wydają się off-topikami, wcale nie muszą być off-topikami, bo one faktycznie, jeżeli się troszeczkę bliżej im przyjrzymy, może się okazać, że one dotyczą tego, co robimy i one faktycznie zmienią się w co? W impedimenty.
Na przykład.
Więc tak naprawdę oprócz tego, że powinniśmy nauczyć zespół, co robić z takimi off-topikami w ramach ich samoorganizacji, musimy też nauczyć albo musimy uczulić zespół na to, że one niekoniecznie zawsze będą off-topikami i zanim przerwiemy tę wypowiedź osoby, która wydaje nam się, że wykracza jej wypowiedź poza ramy, a powiemy zaraz, jakie to są ramy, to zastanówmy się, czy to faktycznie są off-topiki. Zanim powiesz, jak nauczyć, ja powiem o ramach, o których przed sekundą wspomniałem.
Dobrze, proszę.
Co jest albo co nie jest off-topikiem. Jak pewnie większość z Was pamięta, jakiś czas temu w Scrum Guide on nadal się znajduje, ten zapis, ale ten zapis kiedyś był bardzo konserwatywny i sztywny, że podczas daily powinniśmy odpowiadać na trzy pytania. Nie będziemy mówić jakie, bo one znajdują się w tekście pod tytułem Daily Scrum Meeting, ale ważne z naszego punktu widzenia jest to, że wszystkie trzy dotyczyły osiągnięcia celu sprintu. Więc tak naprawdę na daily powinniśmy mówić o rzeczach, które służą zespołowi deweloperskiemu, celowo używam tutaj słowa zespołowi deweloperskiemu, o osiągnięcie celu sprintu. Więc wszystkie tematy, które nie tyczą się osiągnięcia celu sprintu, są potencjalnymi off-topicami.
Off-topicami.
Oczywiście cel sprintu musimy mieć, jeżeli nie macie albo nie wiecie, czym jest, link do tekstu znajduje się pod filmem.
To teraz jak to zrobić, skoro jesteśmy Scrum Masterem i nie ma nas na spotkaniu, na którym mamy interweniować, kiedy się pojawiają off-topiki? No to tak jak już troszeczkę zasugerowałem, po pierwsze powinniśmy nauczyć zespół, co jest off-topiciem, a co nie, i żeby sobie radzili z tym sami. Po drugie, jeżeli spotkania wykraczają 15 minut, przekraczają 15 minut, no to wtedy faktycznie jako Scrum Master powinniśmy się pojawić, zainterweniować i wtedy możemy zidentyfikować, dlaczego to spotkanie trwa ponad 15 minut i o czym rozmawialiśmy do tej pory i wytłumaczyć wszystkim, że to nie jest miejsce na takie off-topiki. Po trzecie, w Scrum Guide jest taki piękny zapis, o którym nie wszyscy chyba pamiętają, że zespoły deweloperskie bardzo często po daily spotykają się na dedykowanych spotkaniach, dyskutujących, rozwiązujących rzeczy, które wyszły na daily. Czyli na przykład z jednej strony off-topiki możemy w ten sposób potraktować. Jeżeli to jest coś, o czym ludzie chcą porozmawiać, no to tak, ale nie na daily. Zróbmy daily w 5 minut, a potem po daily spotkajmy się na jakiś off-topic. Tak?
Tak jest.
Druga rzecz, do której możemy wykorzystać tę samą technikę, to jest sytuacje, w których rzeczy co prawda nie są off-topiciem, ale interesują jedynie dwie osoby z całego development teamu. No to znów, nie męczmy pozostałych rozmową o tym na daily, bo oni się do daily zniechęcą, tylko spotkajmy się po daily.
Tak jest. Podaliśmy receptę?
Receptę, a nawet recepturę. Żeby był jakiś suchar na koniec.